Czy kolekcjonujesz dla swojego życia piękne chwile i momenty? Czy bierzesz do śniadania ulubioną filiżankę, z której pijesz herbatę, i czy kolekcjonujesz takie małe celebracje w życiu, jakąś jedną dziennie? Czy jesteś sobie wdzięczny przez to? Czy okazujesz sobie wdzięczność za to, że jesteś? Czy kolekcjonujesz takie małe chwilkę, chwilki, takie minutki, pięciominutki, takie chwile zatrzymania, że idąc gdzieś siadasz i masz taką chwilę. Ja bardzo lubię zachodzić do biblioteki u nas w Halifax, gdzie jest taka piękna rozeta, e, taka jest przeszklona, cudownie przygotowana. Połączono tam stary budynek, dobudowano do niego nową część i sobie siadam tam i patrzę na tą rozetę i jest to coś, co robię absolutnie dla siebie, będąc wdzięczną za to, że jestem, że Bóg mnie uczynił, że uczynił mnie właśnie taką, że celebrowanie małych wdzięczności jakby rozpromienia nasze spojrzenie, powoduje, że my innym krokiem idziemy przez życie i jest to absolutnie cudowne. Myślę, że nie możemy okazywać, że nie potrafimy okazywać tej wdzięczności innym i że jest to dla nas trudne, kiedy nie mamy wdzięczności za siebie, kiedy nie potrafimy e, jakby kolekcjonować tych wszystkich pięknych rzeczy. Ja kiedyś e, patrzę na tą filiżankę, jest to pierwsza filiżanka, którą sobie kupiłam tutaj w Anglii, a jestem tu już dziewiętnaście lat i e, kiedyś, wiecie, było tak, że się kupowało cały serwis obiadowy, cały serwis kawowy, tak? A ja jak przyjechałam do Anglii, zobaczyłam tyle pięknej porcelany, tyle pięknych rzeczy, że pomyślałam sobie, ja nie mogę mieć czterdziestu serwisów kawowych, one są wszystkie takie piękne. Więc zaczęłam kolekcjonować filiżanki, kupować sobie jedną filiżankę właśnie po to, żeby się nią cieszyć, żeby się na nią napatrzeć, żeby sobie z niej pić z niej herbatę, żeby robić sobie tak dobrze. To też jest wdzięczność za to, że jestem, za to, jaką osobą jestem. Za, to powoduje taką łączność mnie ze mną samą. Jestem wdzięczna, może nie idealna, tak? Nie taka, jakby ludzie oczekiwali, ale wdzięczna za to, że jestem Ewa, Za to, że mam pięćdziesiąt jeden lat, <clears throat> za to, że mam trójkę dzieci, za męża, za przyjaciół, za tych, którzy są źródłem miłości w moim życiu. Jestem wdzięczna sobie za to, że, że to wszystko byłam w stanie przyjąć i byłam w stanie tym wszystkim żyć, że byłam w stanie to poukładać. Jestem wdzięczna sobie za to, że znalazłam w sobie siłę, przyjęłam tę łaskę od Boga, żeby uczyć się i się rozwijać. Jestem wdzięczna.